Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Witam was w kolejnym odcinku z Inside'a. Słuchajcie, po raz pierwszy od dawna nagrywam grę z takim wyprzedzeniem. Jest ogólnie sobota, ja popijam sobie kawkę. Jako że nie jestem aż takim lujem, to pozdrawiam YouTube od Lanshiego, który próbuje się tutaj wbić na nagranie, odkąd mu powiedziałam, że idę nagrywać. Czy już od ładnych paru minut. Niestety mam wszystko powyciszane, więc nie może tego zrobić. Dobra. Słuchajcie, ciśniemy sobie dalej. A, dalej tego nie przesunę. A, to się rozwaliło dopiero. Myślałam, że mam to przepchnąć. A mnie wyjebało. Uhuhu. Dobra. Przeczekajmy to, niech przejdzie kolejna fala. Biegnij, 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 biegnij. No. Dobra. Aha, tam jest wajcha, pewnie trzeba ją wajchnąć. Wajchaj. O fuck! Nie zdążę. Zdążyłam! Nie wiem, czy tej wajchy nie muszę wajchnąć w drugą stronę. Dawaj, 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 synek! Dobra. Czekaj, żeby ci łebka nie urwało, bo domyślam się, że bez głowy to ty dalej nie pobiegniesz. Dobra. Okej, co my mam... Co nam daje to? To nam się tu obraca. Hmm. Co, ustawmy to sobie jakoś... To... Chcę to ustawić tak jakby z drugiej strony, bo nie wiem, czy na przykład na to nie będę miała wskoczyć. Dobra. Czyli tym się zasłaniam, <laughs> okej. Szanuję to. Że tak powiem, good to know. Myślicie, że zdążę? Nie, nie zdążę, nie ma... Jak go rozpala na kawałki? Wola Boga.
Dajmy troszeczkę wyżej. Nie wiem, czy nie za wysoko, ale spróbujemy. Nie, chyba będzie okej. Jak to ma zrobić? Chyba że to ma jeździć, a ja mam się i tak za tym schować. Nie, za wcześnie, za... Nie za wcześnie. Dobra, teraz muszę wyczuć ten moment obrotowy tutaj. Ja pierdzielę. Mam nadzieję, że tu był jakiś save, nie? A, trzeba wejść, no, wyciągnąć, zejść, dobra. Aha. Czy ja te drzwi mogę jakoś przesunąć? No mogę. Jak on z nimi ładnie zapitala. Aha. Czyli to trzeba przeczekać. Good to know. Eee... Powiem wam, że jeżeli dobrze pójdzie, to mam nadzieję, uda mi się dzisiaj nagrać tą grę do końca. Pierwsze, jestem ciekawa zakończenia, aczkolwiek mam kilka teorii. Zdążę, zdążę. Nie.
Nie zdążę. Okej, jeszcze jedna próba w troszeczkę inny sposób. Ja myślę, że te drzwi sobie tutaj leciutko wystawię. Zdążę, dobra. Pchaj to pchaj, pchaj, pchaj. Aha, tu się kończy i pewnie... Ja pierd... Uff. No, ale właśnie mam kilka teorii, jestem ciekawa, czy z którąś trafiłam. Dobra, no, dobrze, dobrze wyczułam. Koniec tej sekwencji. Chyba tak, to dobrze. Będę w górę, w dół, w dół. Też nie ukrywam, że Magda, tak Magda, ty. Truje mi, słuchajcie, truje mi. O kurwa. Muszę jakoś wyjść z tej windy, bo się utopię przecież zaraz. No i zaraz będzie ból, ból, ból i dupa. Już jest dupa, czy, czy jeszcze... A już jest dupa. <laughs> Już jest dupa, czy jeszcze? Nie wiem, czy tutaj gdzieś z drugiej strony nie ma wyjścia. Czy się tu wypłynąć nie da. Dasz radę, dasz radę, dasz radę! <sighs> Dobra, tu się trzeba wybić do tej liny. Aha, czyli tutaj pewnie muszę zrobić to na maksa. Wskoczyć na linę i spróbować przeskoczyć. Jak tak, to pozdro sześćset. Uhu, za pierwszym razem. Tak totalnie nie w moim stylu. No ale dobra. Może jakąś drabinkę wyłaź. To jest jakieś miejsce, na które mogę wskoczyć. Hmm. Tylko nie wiem, co to mi daje. A, chyba, chyba, chyba ogar... Chyba nie wiem to zrobić czasowo. Chyba, że pyk. Pyk. Okej. I teraz pyk. Wow. Nice. Miałem wrażenie, że tam spadnę, więc... O kurwa. No, ale wypłyniesz? Ja nie chcę, żebyś mi się utopił, kurwa.
Spierdalaj przed dziewczynką z ringa, spierdalaj! Nie, nie! Idź w chuj! Idź w chuj, goła lampucero! Napalone te dziewczyny! Dawaj, ziomek, dawaj, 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 dawaj! Nie, nie, nie! Nie, nie, nie! On jest na to zdecydowanie za młody. Tam na górę raczej nie wskoczę, więc muszę po prostu się wybić jak najdalej. Nie, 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 nie! A nie, tu chyba, tu chyba drabinka. Już się miałam tam dalej bujać. Ale jakbym nie musiała, to, to super, bo nie ukrywam, że... Mam wyskoczyć tak po prostu? On się nie zabije, nie? Dawaj, ziomek! Uciekniesz przed nią! Napalona, skubana bardzo, nie. Nie, naprawdę ja rozumiem, że ten nasz ziomek jest niesamowicie pewnie przystojny jak na, na ich standardy, ale to nie, no, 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 nie ukrywam, że aż takie zainteresowanie płcią przeciwną w tym wieku jest takie dość niezdrowe, mam wrażenie. O fuck. Nie, ja chcę w drugą stronę, chyba że no, muszę w tą. Chyba że mam po prostu na tym się rozbujać i wyskoczyć jak najdalej. Chyba że ja mam wskoczyć tam. Bo jak mam wsko... Ja nie wiem, czy ja stamtąd nie przypłynęłam. Nie, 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 nie. Ja stąd przypłynęłam? Chyba tak. Więc teraz mnie dorwie, dorwie mnie, dorwie mnie. Napalona Samara, no i chuj. Co zrobisz? Nic nie zrobisz, no. On się chyba tym aksem spsikał, czy jakimś innym, kurwa, playboyem.
Nie bardzo jestem w stanie zakumać, o co z tym chodzi. Chyba że ja w ten sposób mam ją odciągnąć na przykład. A. No tak, ona tam sobie zostanie dalej. Ty, ale ty zdąż! Chuj, chuj się przyjebałam do dna. O! Jeszcze raz. No dobra, niech ziomek wie, jak się youtuberzy czują, jak są na przykład w sklepie i ktoś za nimi łazi, to wygląda mniej więcej w ten sam sposób. Turururu. Bym powiedziała, że Hati w D, ale ty, ty tego za bardzo chcesz, więc sobie odpuszczę. Op. Opa. Opa. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, jakieś drzwi. O. Muszę to po prostu pchnąć, a nie złapać. Co brzmi... Chciałam się napić kawy! A ta już! Wymiana kubeczka. Też tak macie, że jak robicie kawę, to robicie ją w dwóch kubkach? Bo jeden to mało? Mm. Mm, to jest jeszcze cieplutka, dobra. Ciśniemy dalej. Ja w ogóle mi tak, tak mam zawalony nos i gardło, że ho, ho, ho. Nie no, muszę to brać. Jak nic.
Chyba to muszę nacisnąć dwa razy, wiecie? Ale no, dawno nie spotkałam tak napalonej dziewczyny, naprawdę. Szacun za wytrwałość, nie? Powiedziała, że się nie pierdoli w tym wszystkim, ale ona jednak się pierdoli. Nie, za wcześnie. No jak ja mam to dobrze zgrać czasowo, to nie jest taka prosta sprawa. Tam już by wpadało płyn. No chyba se jaja ze mnie robisz. Mam nadzieję, że nie słyszycie tego, że sąsiedzi wiercą. Sobota jest dniem odpoczynku. Nie to, że niedziela, ale nie, sobota. Mam plan, mam plan, mam plan! Tak, wyjdź, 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 wyjdź! Nie daj się, kurwie, nie daj się! Wydaje mi się, że muszę właśnie ten pyknąć, wypłynąć i jak wypłynę, widzicie, może kwestia tego, że po prostu w ostatniej chwili se doszło do mnie, co mam zrobić, nie? No, ale jeśli wypłynę odpowiednio szybko i później tam znowu... W... A, później bym się pewnie musiała cofnąć, żeby ona też się cofnęła. Wychodź, wychodź, wychodź. Nie wiem, czy tu nie muszę wejść na moment, żeby ona, wiecie, tutaj za mną popłynęła. Tu jestem. Chodź tu. Dobra. Mam nadzieję, że wystarczająco ją odciągnęłam. I zamykasz. Płyń, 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 zdążysz. Dobrze. Dobrze, tak, właśnie tak. Nie, ale Samara mnie przeraża, nie? W ogóle z gołą dupą pływa se w jakimś bajorku niewiadomego pochodzenia. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Ja mam tego uniknąć. Halo. Ja tu mogę coś zrobić? A... Z nieznanych mi powodów gra się zminimalizowała.
Mam nadzieję, że się nie przerwało nagrywanie. Znaczy, no wygląda na to, że nie, ale... No to skończymy zaraz odcinek, tak dla pewności. Co on ma na sobie? Co ona jakąś sztuczną waginę tam zamontowała, czy co? W ogóle chyba mnie wykorzystała w trakcie, kiedy gra się zminimalizowała. Bo mnie zostawiła, więc... <laughs> Albo po prostu zajrzałam w spodnie. Stwierdziła, że jest za bardzo dzieciuchowaty i tak mnie zarucha i tak to. Rybki, ja wam nie chcę zło wróżyć, e, natomiast wszystkie rybki przy mnie zdychają. Więc zastanówcie się trzy razy, co, co wy tutaj chcecie osiągnąć. Czy ja tu gdzieś mogę... Co mu się nagle stało, że on ma tyle powietrza? Coś to jest kurwa... Nie halo, ktoś mnie tu robi w chuja. Coś czuję, że podejrzane to. Nie ukrywam, że jedną z moich teorii jest to, że on też ma robaczka w dupie. Może teraz ten robaczek za niego oddycha. Pytanie za sto punktów. Czy robaczek w dupie może oddychać? Myślę, że tu w dół. Chyba tu jest jakaś dziurka. No tu jest jakiś ten, co się otwiera i zamyka.
Płyń, płyń, płyń. A to po to są te na górze te. No dobra, misiaki, ale to już sobie ogarniemy w kolejnym odcinku. Ten mam nadzieję, że się podobał. I standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was, Kina, trzymajcie się i cześć!